Dzień dobry Państwu. W dzisiejszym filmie chciałabym przedstawić nowy nabytek jednego z naszych klientów. Pottinger Jumbo siedem tysięcy trzysta osiemdziesiąt to nowoczesna przyczepa samozaładowczą przeznaczona do zbioru i transportu siana oraz innych plonów rolnych. Posiada ona szeroką przestrzeń ładunkową o pojemności aż trzydzieści osiem metrów sześciennych, co pozwala na skuteczne i szybkie załadunki. Przyczepa ta jest wyposażona w system automatycznego załadunku, co pozwala na oszczędność czasu i pracy operatora. Dodatkowo, Pottinger Jumbo siedem tysięcy trzysta osiemdziesiąt posiada również system stabilizacji ładunku oraz unoszenie skrzyni ładunkowej, co zwiększa bezpieczeństwo transportu. Przyczepa ta jest również wyposażona w nowoczesne systemy kontroli i monitorowania, dzięki czemu operator może śledzić pracę maszyny oraz ustawiać jej parametry według potrzeb. Wytrzymała konstrukcja przyczepy oraz zastosowanie trwałych materiałów sprawiają, że jest ona odporna na trudne warunki pracy na polu. Pottinger Jumbo siedem tysięcy trzysta osiemdziesiąt jest również łatwa w utrzymaniu, co pozwala na długie i bezproblemowe użytkowanie. Jest to idealna przyczepa dla rolników, którzy szukają skutecznego i wydajnego rozwiązania do zbioru i transportu siana oraz innych plonów rolnych. Dziękuję za uwagę, zapraszam do subskrybowania kanału oraz kontaktu z handlowcami.